Cześć i czołem, ja jestem I D, a w tym odcinku napiszemy prosty program obliczający nasz współczynnik B M I. E, program będzie prosił nas o podanie dwóch wartości. Wartości wzrostu w centymetrach oraz wartości wagi w kilogramach. Owe wartości użytkownik będzie wprowadzał w konsoli, a program będzie je pobierał i wykorzystywał do obliczania współczynnika B M I. Zaczynamy więc robotę. E, moi drodzy, aby umożliwić programowi, e, pobieranie i przetrawianie danych, e, z naszej konsoli, musimy zaimportować pakiet, który nazywa się, <laughs> chciałem napisać pakiet, e, który nazywa się Java I O. E, ten pakiet zawiera klasy i metody odpowiedzialne za, e, właśnie przetrawianie, za pobieranie, przetrawianie, e, naszych danych z konsoli. Następnie piszemy static void, public static void main, czyli e, nasza metoda uruchomieniowa, args, standard, nic nowego. No i teraz, moi drodzy, e, fajna rzecz. E, pozwólcie, że najpierw coś napiszę, a zaraz będę to, e, omawiał. Buffered reader, reader, um, new buffered reader. Teraz się nie przestraszcie. Input stream reader system in. I teraz o co chodzi? O co chodzi? Więc tak, tak jak mówiłem, importujemy pakiet Java I O. Tak, z gwiazdeczką, czyli wszystkie klasy i metody w nim zawarte. I teraz tak, chcąc pobierać dane z konsoli, wpisywane przez użytkownika w konsoli, musimy je pobrać. Za to odpowiada obiekt system in. Ten obiekt system in z kolei musimy opakować w klasę InputStreamReader, która odpowiada za tłumaczenie bajtów wprowadzanych w konsoli, którą, które pobiera system in, tłumaczeniem bajtów na znaki. A z kolei InputStream, który opakowuje sobie system in, musimy opakować w obiekt klasy BufferedReader, który będzie te przetrawione znaki łączył w strumień znakowy, czyli w złożony już zbiór tych znaków. No i mamy nasz obiekt reader, który jest właśnie obiektem klasy BufferedReader.
Dzięki temu, mając obiekt reader, będziemy mogli sczytywać dane z konsoli i wykorzystywać je do obliczeń. Dobra, deklarujemy teraz zmienne wzrostu wagi i naszego wyniku, czyli B M I. Zmienna wzrost będzie zmienną typu double, ponieważ aby obliczyć współczynnik B M I, musimy podzielić wzrost wprowadzony w centymetrach przez sto. A musimy to zrobić dlatego, ponieważ przy obliczaniu współczynnika B M I korzystamy z wartości wzrostu w metrach. Dlatego właśnie dzielimy na sto nasze centymetry i dlatego nasza zmienna wzrost musi być typu double. Następnie zmienna kilogramy, pfu, zmienna waga w kilogramach typu int. No, oczywiście nikt nie podaje swojej wagi, nikt nie mówi, że waży siedemdziesiąt trzy kilo, siedemdziesiąt pięć setnych, bo no, nikt tak nie robi. E, przynajmniej nie zdarzyło mi się czegoś takiego spotkać e, w rzeczywistości, w otwartym przynajmniej świecie dostępnym dla e, ogółu. Dobra, i teraz ostatnia zmienna typu też double, czyli nasza zmienna B M I. E, nasza zmienna B M I będzie zmienną ułamkową, więc jest typu double. Teraz możemy poprosić naszego użytkownika, żeby wprowadził, pierwszy będzie wzrost, żeby wprowadził wzrost. I piszemy więc podaj swój wzrost w cymy. Ok. Oczywiście korzystamy z metody println, standard. I teraz tak, teraz fajna rzecz. E, oczywiście mamy już naszą, nasz obiekt reader klasy BufferedReader, więc możemy pobrać dane wprowadzone przez użytkownika i wykorzystać je e, na przykład jako wartość zmiennej, którą zadeklarowaliśmy. Więc po, po, po poproszeniu e, przez nas użytkownika o podanie swojego wzrostu możemy wykorzystać dane, które wpisze i w tym celu wykorzystamy je jako naszą wartość wzrostu. Czyli piszemy wzrost równa się. I teraz jeszcze, jeszcze jedna ważna rzecz. Te dane wprowadzone przez użytkownika musimy sparsować, czyli musimy skonwertować do jakiegoś typu danych. W tym wypadku będzie to typ double. I piszemy w tym celu parse double. I w nawiasie podajemy nasz obiekt reader, który jest tym strumieniem znaków wprowadzonym przez użytkownika i następnie prosimy, aby sczytał wiersz, sczytał jeden wiersz, tak? Czyli Jak użytkownik wprowadzi jakieś dane, to prosimy program, aby sczytał wiersz. Następnie obiekt reader go tłumaczy sobie, tak, na ciąg znaków. I jak już mamy ciąg znaków, następnie ten, ten ciąg znaków przekształcamy w typ double i po tym przekształceniu przypisujemy wartość końcową do zmiennej wzrost. Dzięki temu będziemy mieli naszą wartość wzrost przypisaną do naszej zmiennej. No i oczywiście dzielimy nasz wzrost przez sto, bo chcemy go mieć w metrach i prosimy osobę, a wiecie co, zanim poprosimy osobę o podanie wzrostu wagi, wytłumaczę Wam, dlaczego mamy tutaj błąd pod sentencją reader readline. To jest tak, jeśli chcemy, jeśli prosimy osobę, użytkownika, żeby podał nam wzrost w centymetrach, no to zakładamy, że on poda na przykład nam wartość jeden osiem trzy, prawda? Czyli liczbową. I taką wartość można skonwertować do typu double. Ale kiedy na przykład użytkownik będzie chciał zakpić z naszego programu, e, czego nie powinien robić i na przykład wpisze, nie wiem, nie podam X D, prawda? No to wtedy program jest głupi, no nie wie, co zrobić. I żeby mu nie było smutno, musi w jakiś sposób to powiedzieć użytkownikowi i dać do zrozumienia, że użytkownik zrobił coś niewłaściwego. W tym celu musimy umożliwić programowi wyplucie, wyrzucenie w stronę użytkownika korzystającego z programu informacji o błędzie, o tym, że wprowadził na przykład nieodpowiednie dane. W tym celu piszemy throws exception. Program będzie miał w tym momencie możliwość wyrzucenia wyjątku informacji o błędzie dla użytkownika w konsoli. Czyli wtedy, kiedy wpiszemy przy podawaniu wzrostu D D D, prawda, to program wyświetli nam informację o błędzie. Jak widzimy, błąd podkreślenie, podkreśleniowy zniknął, tak? Wszystko jest teraz w porządku. Dobra, i teraz możemy już poprosić osobę, która będzie się bawiła tym programem, programem o podanie swojego, swojej wagi. Czyli piszemy print line oczywiście. Podaj swoją wagę w K G. Dobra. Średnik. I podobna sytuacja, tylko tym razem konwertujemy do typu integer naszą wagę. Nie ma potrzeby do double, zresztą byśmy tego nie mogli zrobić, bo nasza zmienna W G jest zadeklarowana jako typu int. Reader, read line, ciach.
Dobra. No i teraz możemy też wyświetlić tekst, że Twoje B M I wynosi ciach. I zobaczcie, że nie napisałem println tym razem, tylko samo print, dlatego że chcę wyświetlić wynik B M I w tym samym wierszu. OK? I teraz tak, aby obliczyć nasze B M I, musimy, tak jak mówiłem, podzielić wagę, podzielić wartość wagi przez wzrost, ale nie przez zwykłą wartość wzrostu w metrach, tylko musimy jeszcze tą wartość w metrach podnieść do kwadratu. Możemy to zrobić, piszemy B M I równa się nasza waga podzielić przez wzrost do kwadratu. Żeby zrobić wzrost do kwadratu, musimy skorzystać z klasy math i z jej metody pow, czyli podnoszenie do kwadratu. Jak widzicie, zmienna pow, yy, przepraszam, metoda pow jest dwuargumentowa. W pierwszym argumencie podajemy wartość, którą chcemy potęgować. W tym wypadku będzie to wzrost. Drugim argumentem jest potęga, wielkość potęgi, czyli do kwadratu. I mamy B M I równa się waga podzielona przez wzrost w metrach do kwadratu. Ok, skoro już mamy B M I, wynik B M I, to musimy pamiętać, że jest on typu double. Zmienna typu double, oprócz tego, że może wyświetlać ogromne liczby w lewą stronę od przecinka, to niestety może też, albo stety, zależnie od tego, gdzie chcemy ją, w, w jakim kontekście wykorzystywać, bo czasami to jest przydatne, ale w naszym przypadku może być tak, że zmienna typu double e, umożliwi wyświetlenie bardzo dużej ilości cyfr po przecinku w prawą stronę, czyli bardzo dużą, e, bardzo duży ułamek może nam z tego wyjść, czyli na przykład będzie dwadzieścia sześć, i tam powiedzmy siedem cyfr po przecinku. My tego nie chcemy. Chcielibyśmy natomiast, aby zmienna B M I wyświetlała dwie cyfry po przecinku. W tym celu musimy zastosować prostą, prostą sztuczkę. Piszemy B M I równa się B M I razy sto, czyli przesuwamy naszą wartość dwa miejsca po przecinku w lewo. Przepraszam, dwa miejsca przed przecinkiem w lewo, tak? I teraz musimy zrobić jeszcze jedną fajną rzecz. B M I równa się funkcja math, klasa math i jej metoda round, która umożliwi nam zaokrąglenie naszej liczby do pełnej wartości. No i teraz kolejna sztuczka, już końcowa jej, końcowy jej krok. B M I podzielić przez sto, czyli wracamy do, czyli przesuwamy naszą zmienną dwa miejsca po przecinku. Dzięki temu będziemy mieli naszą wartość B M I z dwoma miejscami po przecinku.
Dobra, mamy już naszą wartość B M I, więc możemy ją wyświetlić. System out print line B M I. Oczywiście pamiętamy, że tutaj mamy print, czyli wiersz jest ten sam cały czas, więc w tym samym wierszu, co twoje B M I wynosi, ten tekst, będzie wyświetlona wartość nasza B M I. I yy, słuchajcie, to jest tak, że yy, współczynnik B M I jest tak jakby podzielony na yy, kilka kategorii, czyli w zależności od tego, jaką wartość przyjmie, na przykład w zależności od tego, właśnie jaką wartość przyjmie, to yy, daje nam to inną informację zwrotną. Na przykład, kiedy nasz współczynnik B M I jest poniżej osiemnastu przecinek pięć, to znaczy, że mamy niedowagę. Jeśli oscyluje między osiemnaście przecinek pięć a dwadzieścia pięć, to znaczy, że mamy wagę prawidłową, a jeśli jest powyżej dwudziestu pięciu, to mamy lekką nadwagę i tam jeszcze powyżej są trzy klasy, kategorie rodzaju tej naszej nadwagi, czyli średnia, wysoka, bardzo wysoka. My chcielibyśmy natomiast poinformować naszego użytkownika, czy ma niedowagę, czy ma wagę prawidłową, czy ma po prostu lekką niedowagę. W tym celu skorzystamy sobie z instrukcji wyboru if, else if, else i piszemy w tym celu if B M I jest mniejsze od osiemnastu przecinek pięciu i jeśli e, oczywiście nasz użytkownik ma B M I mniejsze od osiemnastu przecinek pięciu, to dostanie informację, że ma niedowagę. Następnie, jeśli ma B M I między osiemnaście przecinek pięć a dwadzieścia pięć, to będzie miał wagę prawidłową. Masz wagę prawidłową. I może jeść. Chociaż nie, nie może jeść, bo wtedy, kiedy będzie jadł, będzie miał, może mieć lekką nadwagę. Eee, niech będzie samo else. Wystarczy samo else. System out. Print line. Masz. Coś źle zrobiłem? Nic nie źle zrobiłem. Eee, masz lekką niedowagę. O, chciałem napisać niedowagę. Masz lekką nadwagę. Smuteczek. No, nie chce mi wyjść smuteczek. Dobra, jest smuteczek. Powinien zadbać o swoją sylwetkę, kiedy masz lekką niedowagę. Dobra. Kasujemy wszystkie wolne linie, żeby to wyglądało schludnie, pięknie, ładnie. Jedna dodatkowa. I sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. Tyry, tyry. Chyba jest ok.
Dobra, możemy teraz spróbować odpalić nasz program i sprawdzić, jakie mamy B M I. Launch. Podaj swój wzrost w cymy. Ile mamy centymetrów? sto dziewięćdziesiąt. Szprycha. Podaj swoją wagę. siedemdziesiąt osiem. Talia osy. Twoje B M I wynosi... No, no jasne, że mamy wagę prawidłową. Dobra. A sprawdźmy, powiedzmy, wagę dla mojego kuzyna. sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, waga sto piętnaście kilogramów. Twoje B M I wynosi trzydzieści... O, ma lekko nadwagę. Niedobrze, niedobrze. No jak widzicie, moi drodzy, program działa jak należy. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie. W następnych odcinkach, e, będziemy omawiać, tworzyć, e, równie fajne programy. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.